Witam, jestem parówką. Chciałbym życzyć wam wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Życzę wam zdrowia, szczęścia, wegetarianizmu i żebyście nie jedli parówek. Chcę też życzyć, chcę też pożyczyć. Nic nie chcę pożyczyć. Chcę życzyć szczęścia, zdrowia bractwu sera, bo ponieważ jedząc ser, nie jedziecie mięsa i jesteście good. Bo ponieważ parówki są z mięsa, a jedząc parówki zadajecie im ogromny ból. I chcę pożyczyć też, chcę też złożyć życzenia bractwu szynki, ponieważ oni jedzą szynkę, a nie parówki. I podpisali z nami pakt. Kiedy pan Szynka zostanie prezydentem, sprawi, że jedzenie parówek będzie zakazane. Ogólnie życzę wszystkim
Wesołych świąt!